Kolejny rok rozmawiamy o tych najważniejszych dla polskiego samorządu kwestiach. Rozmawiamy o tym, jakie powinny być warunki prawne i finansowe, aby móc skutecznie podnosić jakość życia w naszych miastach, miasteczkach, na wsiach. Jak, w jaki sposób podnosić standard życia mieszkańców. Dzisiaj trzeba powiedzieć bardzo wprost, te warunki funkcjonowania polskiego samorządu pogarszają się, tak w wymiarze prawnym, jak i w wymiarze finansowym. Pomniejszane są nasze dochody własne, rosną na to wydatki bieżące, co oznacza, że z dużym trudem przychodzi nam realizować tą jakże oczywistą agendą polskiego samorządu, kwestię zrównoważonej mobilności, kwestię zrównoważonego rozwoju, kwestie ekologiczne, kwestie inteligentnych miast, kwestie smart miast. To, to wszystko ma istotne znaczenie i oddziaływanie na sposób życia i jakość życia na, naszych mieszkańców. Jeżeli te warunki się nie zmienią, niezwykle trudno będzie te cele osiągać. Dlatego jako samorządowcy, jako ruch Tak dla Polski rozmawiamy, dialogujemy i rozmawiamy ze środowiskiem akademickim, rozmawiamy ze środowiskiem biznesu nad tymi najlepszymi rozwiązaniami, które mam nadzieję, że będzie nam dane już wkrótce implementować, ale oczywiście do tego wszystkiego, już na sam koniec, potrzebne jest państwo. Potrzebne jest państwo, które także chce być partnerem tych wszystkich wymienionych przeze mnie stron. Państwo, które rozumie ideę samorządności, państwo, które rozumie ideę obywatelskości, państwo, które rozumie ideę decentralizacji. Jeżeli takie państwo będzie, realizacja tych celów będzie, będzie możliwa. Dzisiaj takiego państwa nie mamy. Dzisiaj mamy państwo myślące etatystycznie, myślące centralistycznie, państwo ustawione bokiem do samorządu i tym samym do obywateli. Tak więc za, za chwilę przed nami bardzo poważne, ja bym powiedział, rozstrzygające wybory i decyzje. No właśnie, jakiego modelu państwa chcemy? Czy państwa, które będzie w stanie w sposób prosty odpowiadać na potrzeby swoich mieszkańców i podnosić jakość jego życia, czy państwo omnipotentne, które będzie wiedziało za wszystkich najlepiej, jak ma być?
Samorządność jest dzisiaj bardzo ograniczana przez rządzących, przede wszystkim poprzez zabieranie kompetencji i zabieranie dochodów, dochodów własnych. Stabilność samorządowa jest żadna w tej chwili, dlatego że nie jesteśmy w stanie przewidzieć wieloletniej perspektywy finansowej czy także budżetów. Dlatego jako Ruch Samorządowy Tak dla Polski staraliśmy się i udało nam się wprowadzić do agendy wszystkich demokratycznych ugrupowań agendę samorządową. I widzimy, że dzisiaj każdy z polityków mówi o samorządzie. Podpisali z nami także porozumienie dwukrotnie w sprawie realizacji naszych postulatów samorządowych, oczywiście z nimi wynegocjowanych. Cieszy także to, że Donald Tusk jako jeden z siedmiu zadań dla siebie Wyznaczył i obiecał odbudowę samorządności. To jest, myślę, że wielki sukces ruchu samorządowego Tak dla Polski. Taki obraz, żeby samorządności nie było do końca, żeby wszystko było sterowane. Kiedyś był to Komitet Centralny P Z P R, teraz się marzy komuś, żeby to była Nowogrodzka, żeby tam decydowano, jaka ulica ma być odnawiana w Wieliczce, w Sopocie, w Krynicy Górskiej czy w Krynicy Morskiej. No ale no, nie wiem, no pewnie Pan Bóg jest w stanie to ogarnąć, ale czy ktoś ma takie właściwości nadprzyrodzone, żeby decydować lepiej od mieszkańców tych miast, czy Wieliczki, czy Sopotu, czy jednej, czy drugiej Krynicy, co oni chcą, co, co im jest potrzebne. My prowadzimy na co dzień konsultacje z tymi mieszkańcami, jak ta ulica ma wyglądać. Prowadzimy konsultacje na temat budżetu, jest budżet obywatelski, także proponujmy, nie zabierajmy tej demokracji lokalnej, bo ona jest bardzo cenna. Zasada pomocniczości musi w Polsce obowiązywać.